Siemaneczko dla wszystkich oglądających. Niedziela szósta pięćdziesiąt. szósta pięćdziesiąt trzy. Jadę na działkę do Bolka. Bolek tam ma cztery czy pięć do sprzedania gołąbków. I jedziemy na targowisko miejskie w Elblągu. Nie pada. cztery na plusie. Chyba zima już uciekła. Parę dni jeszcze temu był śnieg. Parę dni temu był śnieg. Są wieżowce. To jest ulica Malborska. Za pół minuty będziemy u Bolka. Szybciej nie ma co, bo było ciemno. Teraz się widno fajnie robi. Jakiś samochód. Taksówka. O, idzie Bolek. Idzie pan Bolek. Z klatką. Pan Bolesław z klatką hodowca wysokolotnych gołębi. Boluś, do bagażnika.
Czemu ty już się nie nawróciłeś?
Cofnę. Będzie trociny na, nawalona. Zapomniałem. Dzień dobry. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Długo czekałeś?
Nie, akurat tu przyszłem, tylko spakowałem i sobie wychodziłem.
Szlabany były. Tak rano.
No, czekałem sobie, szłem do drogi, mówię, jeszcze zapalę, mówię.
Jak to zawsze, nie? Panowie, lecimy teraz na targowisko w Elblągu. Troszkę nagramy podczas drogi. Jak tam opowiadaj, opowiadaj panom, jak tam było w,
Gdzie Andrzejku?
w Ciechanowie i na targowisku
No, Ciechanowo to było taka wystawa, jeszcze takiej to ja nie widziałem. Ostro, o dziesiątej już koniec.
o dziesiątej, o, o dziesiątej koniec.
No tak, a co tam już było? Już o dziesiątej, przed, przed dziesiątą już się tego już. Zbijaliśmy już.
A na rynku? W Nowym Dworze? Panie Bolku?
No rynek taki był jak rynek. No, mówią, że, że, że tydzień temu był tego większy.
Kupiłeś coś?
Parę konciatych weszwanców czerwonych, parę koroniatych jasnych. Nie?
Biały
Przemek te kupił, nie? Rumunki, nie? Na wystawie.
Przemek to na wystawie był.
A to on od mojego kolegi wziął, Wojtka.
Tam Jarek coś tam nakupywał, nie wiem co tam, jakieś tam parę, parę kupił.
Gromkę. Ale na wystawie czy na rynku?
Na rynku.
Ale z Budapesztu?
Ale już się okazało, że jak jechaliśmy, to już, że z tych par się porobiły samce. Jak to się w nowym dworze tam to trzeba.
To jeszcze pewnie nie lata, jeszcze coś wyrośnie.
No właśnie, o to chodzi, to już mówię o tym tam, to jest naprawdę. Z tym rynkiem to jest masakra. Z tym wyrastaniem i z tym podrabianiem.
A, dostałem pocztowego wczoraj panowie od Bolka.
Nie, nie, nie od Bolka, tylko od, tam od kolegi z...
Siłego dziękować. No, no od ciebie, bo... <coughs> Prawda, ale ty od ciebie, bo go przywiozłeś, nie skończyłem.
No tak.
Od Bolka, kto to?
Tak, Jarek? Dzwo- dzwoniłem na wał, tego. Ja jadę już z Andrzejem, nie? Tak, żebyś nie podjeżdżał. Jadę już z Andrzejem na rynek. No tak, no bo ja już tego jadę.
A co, on też wstał niedawno?
Nie, on miał mnie zabrać. Czy nie odbierałeś, to zadzwoniłem do Jarka. Nie, no to bym swoim jechał, nie?
Ale pić? Miałeś pić piwko.
Nie piłem wczoraj ani jednego.
Nie chciało się, czy zmęczony?
A przynieśli tam po trzy piwa, bo jeszcze wczoraj zięciu miał urodziny.
Nie chciało się, nie?
Flaszkę tam sobie zgrzano. Nie, nie miałem jakoś chęci.
Boluś nie miał chęci wczoraj na piwko, panowie.
Nie, jak, jak nigdy nie wypiłem właśnie na weekend wczoraj ani jednego kurde tego piwka.
Nie. No. Jakby ktoś jechał do w Elblągu był, a chciał jechać na targowisko, to niech sobie drogę popatrzy.
A to prosta, nie? Bo to już jak wyjeżdża od razu.
I teraz, panowie, tu wjeżdżacie i tą drogą do końca i będzie po lewej stronie na samej górze.
Tak jest, od mostu, od Warszawskiej po policji w lewo i cały czas, tak jak Andrzej mówi, prosto.
Cały czas prosto. Po lewej stronie będzie targowisko, będzie widać. Hmm? Pusto na tym. Wczoraj ostatki w ogóle były. Zobaczyłem na Facebooku. Ktoś tam wrzucił ostatki.
Koniec karnawału, tak?
No. U mnie też ostatki już.
No właśnie. Szkoda gadać, takie życie, no. Nieraz się popierdzieli w ciągu pięciu minut.
Hmm. I tu na tych światełkach prościutko.
Cały czas prosto.
Dobra, pauzuję. Tu droga, zobaczcie. Widzi, że jedziemy, a wyjeżdża.
Droga to.
Nie, nie znam samochodu.
Już się zjechał, bo mnie kurwa nie nagrywa.
Co ty gadasz?
Nie tak. Nie, zjechał, bo widzę, szybciej jedziesz.
No i elegancko. Cepen mijamy. B P po prawej. I na tamtych kolejnych światłach targowisko. A wyspałeś się czy nie?
Ja się wyspałem. Ja to wczoraj nie to, że po rynku spałem, to...
Przemek mówił, że jedzie do Elbląga spać, bo na rynek chce jechać. Z, z Nowego Dworu.
No bo on tu w ogóle mieszka.
Ale on tu mieszka jak chce. Rzadko.
Nie rzadko, tylko tutaj mieszka, bo gadałem z nim.
No wiem, u dziewczyny.
Nie wiem, czy to dziewczyny, czy on swoje kupił, czy...
Coś tam Budapeszty masz od niego brać, co?
Jarek pół...
Co?
Jarek pół, ja pół.
Po ile?
Pół stówę za sztukę.
O, dobrze.
Nie, tak cię...
Dobra, wjeżdżamy. A dużo masz w klatce? Mówiłem, że cztery byśmy albo sześć. Później pokażę. Mamy targowisko, może być duże, nie?
No po co się tutaj pchasz?
A to tu gdzie zawsze.
A, to na nasze miejsce, ale tutaj teraz żebyś był trzy. A, chuja będziesz miał miejsce, nie? Ja mówię, no po co się pchasz? Kurwa, synu szafery szuka.
Fery? Nie, no tu staniemy i tyle zobaczą. Tego busa.
No tu mnie stanie, zaraz będzie się pluł, że mu kury zasłoniłeś.
Pauza. Jesteśmy. Boluś takie wziął gołąbki.
Które? To, że przynosił też i teraz wszystko.
I ile te widynki? Ile, te, ile ten widynek?
Samiczka?
No co miał w ręku?
pięćdziesiąt złotych.
Mało. Dobra. Panowie, panowie, tutaj jest wiedeński. Jak nie było, to nie było. Jak kupiłem, to jest. Rynek jest średni. Dopiero zjeżdżają się neweczki. Po ile takie newki?
Po trzy dychy.
Za sztukę? Trzy sztuki. Te żółte co to jest?
Samiczka.
Ile ma kosztować?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć. Tu króliczki.
No nie.
A jak, ale jechaliście tędy na Malbo te,
Tak, to, to wiesz, jak było, Pomylili nawet drogi, bo to wiesz, gwiazdy, gwiazdy, ciemno.
Godzinę.
A tu bardzo ładne gołębie. Ile ta parka pawików, proszę pana?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia złotych. A widynek?
Samiczka, samiec sprzedany.
Ile? Ile?
sto pięćdziesiąt. Samiczka.
Bo te mówię, pawiki bardzo ładne. Tu są takie gołąbki. Tam już śpi jeden. Jaka cena tej pary?
Dwie stówki. To kurde, otwarte mam.
Nie wyleciały.
Nie, nie trafię.
Jaka to rasa?
Staropolskie.
Jakie duże ma ten, nie? Dwie stówki taka para. A te? Też staropolskie?
Tak, to, to są młodsze, nie? Ten jeden starszy, a te z zeszłego.
Po ile te?
A cztery, ten osiem z osiem, ten po cztery. Trzy dychy.
Czemu, a czemu te po trzy cztery dychy, a te dwie stówy? Czym się...
No, wiesz, ładniejsze, im starsze, tym ładniejsze są, nie?
A nosy mają, nie? Lepsze?
No.
To a nie.
Zobacz.
Czym starszy, tym ładniejszy.
Kogutami zainteresowany pan, proszę pana?
Nie, nie, nie. Mam dwa.
Kurwa, te koguty ja nie wiem, co z nimi zrobić.
Rosół, dzisiaj niedziela.
Tak?
No.
Małe kurwa.
Krzyczą, nie? O, tu ładne są. Ile parka takich, proszę pana? Tych żółtych? Czyje to?
To nie moje.
Po ile ma one?
Nie wiem, gdzie są tylko...
Mówią panowie, że nie ma ludzi. Tu żółte pawie. Nie ma ludzi.
Ja z nim robiłem kiedyś na owocowej.
Nie ma ludzi.
Cześć, cześć. Po ile takie?
Po czterdzieści złotych sztuka.
czterdzieści. Jaka to rasa?
Co?
Jaka to rasa?
O, to
Proszę?
Jaka to rasa?
kolegi się.
Uralskie.
Uralskie?
Co? Po czterdzieści.
czterdzieści złotych.
Nie, ale co pan tutaj? Para osiemdziesiąt złotych.
No ja mu mówię.
No.
Za sztukę czterdzieści.
Ale osiemdziesiąt para, bo to są pary, nie? To ktoś kupuje, to parę chce.
Pary, pary. Ale nie jest duży, panowie, rynek, dopiero się zbierają.
A ten Belgijak to jest?
Jaki Belgija? To nie, to jest maściuszka samica.
Ja ile to?
Maściuszka, maściusz pięć dych.
Coraz lepsze masz gołębie, nie? A co tak mało? Dzisiaj poszło. Dzisiaj?
Nie, wszystko. W Polskę dwieście poszło przez tydzień.
Radził mówi, że w Polskę dwieście poszło. Ogień. Tutaj po pięć złotych ma. No, z tego Werfel też już śpi.
To mam taki mordo.
Nie.
Ciasno mają i...
Tak, jak tam trzy, cztery, to jeszcze tak, tak, tak.
Pawika.
Nagrywaj pan, nagrywaj pan, bo kupuję akurat, wyciągam, tylko nie wiem jeszcze którego.
Nagrywamy, nagrywamy. Jaka cena?
E, po trzy dychy, a Mulemansy po cztery.
Nie no, szeryf, łap mi, bo ja wy...
No ale którego?
A ja wypuszczę jakiegoś i będzie później na mnie, tak?
A którego chcesz? Którego?
Nie wiem, no.
Ten jest taki o.
Takiego ładnego, nie?
Rwie się żywy.
No.
Rozpuszczane, nie?
Co?
Puszczane.
Tak, tak, latają, no.
Sierwienie.
Normalnie, z pocztowymi ładnie latają. Nie trzymane.
Eee. Dobra, pan kupił sobie bociana. Za pięć dych chce dwa. Sztuka trzy dychy. O, te żółte są takie.
Co ty fotografujesz?
Mm. Później na spokojnie będę patrzał w domu, co mi się podobało, bo teraz nie mam czasu za zbytnio. I przyjadę za tydzień, może będzie w tym samym miejscu i kupię. Popatrzę pomału. Na filmie, nie? A też po co patrzysz moje filmy? A po co patrzysz moje filmy? No to co? No to widzisz. Ja wiem, że patrzę, bo udają, że nie patrzą, a wszyscy patrzą.
Ale, ale to nie za darmo.
No, a ty też patrzysz? No też patrzy.
Każdy mówi, że nie patrzy, nie?
No nie, nawet ci co, co, co źle piszą albo nie gadają, nie? Tylko wskoczy od razu, nie? Popatrzeć mogą. Ile taki pawik?
pięćdziesiąt złotych.
Nie, bo tu to będą się pytać.
Czekaj, żebym do dobrej klatki cały czas, bez zmian.
pięćset złotych? Ile ona ma? trzy lata? cztery?
Czwarty idzie, no.
Czwarty. pięćset złotych. Jakby ktoś chciał napisać pod komentarzem, ja mam kontakt. pięć lat. Sama siedzi na jajkach, nie?
Sama, sama.
O, zobacz. Yy, jak szukaliśmy samczyków, to nie było. Zobacz, Jaroś. Jest... Czyje to? Ten? No.
To mój, ale on już sprzedany. Poszedł.
A za ile?
sto czterdzieści.
Zobacz jaki. sto czterdzieści. Pytałem się ciebie, to mówisz, że nie masz.
Ja miałem w domu. Ale on już poszedł. Była samica, poszła i on poszedł. U niej były dwa, ale już dwa.
Zobacz, teraz jak się kupiło, to już jest. Bolek! Zobacz, jak szukaliśmy werfla, zobacz, teraz jaki od groba, a już kupiony.
A, widzisz. Fajny też.
Wesoły. sto czterdzieści. Poszedł. Ale wesoły, zobacz jaki. A.
Młody to wesoły.
Ładny. Sprzedajesz coś? No tanio chciałeś.
Tu ma jakieś, tu ma jakieś. pięć dych na sprzedam.
Tanio chciałeś, pięćdziesiąt złotych.
Będzie miał co oglądać.
Będzie, nie?
Kurna, ja oglądam wszystkie filmy.
Ogląda... Wszyscy oglądają. Wszyscy. Oglądają wszyscy. Burzą się niekiedy. Nie wiem, czy tu byłem, czy tu nie. A tu byłem. Tu nie byłem, tu nie byłem. Tutaj byłem, czy nie byłem, już nie pamiętam. A byłem tu, bo tu jest ten... Odtąd właśnie zacząłem. A tu marchewki, bociany. Ile takie bociany u ciebie? Po...
Po dychu.
Teraz po dychu?
Tak.
A tydzień temu były po dwie dychy.
Co?
Tydzień temu miałeś po dwie dychy.
Dzisiaj, teraz trochę promocji.
Promocja.
Jeden poszedł już, trzy zostały.
<laughs> Tydzień temu miał pan marchewka po dychu, po dwie dychy. A tak miałeś, nie? Po dwadzieścia.
Teraz po dychu.
Teraz po dychu.
Zobacz, jakie płoskie.
Dobrze, rób zdjęcia, rób, rób.
Robię, robię. Mówię do marchewki, że tydzień temu miał je po dwie dychy, a teraz promocję zrobił po dychu.
Promocji.
Promocja. Promocja. Tu ładne kury, zaraz pokażę ładne kury. Tutaj mamy pasiaki. Tu mamy tak. Nie ma tu tak dużo ludzi, panowie. Zobaczcie. Klatki. Klatki widzę tam nowe.
এটার কথা কইছিলাম ভাই।
To są. Po ile te kurki, proszę pani? Para czy sztuka? A to jest trzy kurki kogut, nie?
Te jajeczka?
Koguty jeden musi być przewódca.
Andrzeju, jak tam taki?
Pomału do przodu.
No od czasu do czasu patrzę, jak, jak pan tam gania się.
Wszyscy patrzą. Nie ma co robić, to i się patrzy niekiedy, nie? Zdrowie, zdrowie jest u nich. Zaraz lęgi, zdrowie jest, lęgi zaraz.
Nie patrz.
Tu króliczki. Kaczka. Ile taka kaczka czarna?
Stówkę.
Co to jest? To jest Pekin.
Kaczor.
Ale to jest Pekinka, czy jak to się nazywa? Pekin? Kaczor, sto złotych.
Tak. I po, i po, i po, Po czerwony to czarny.
Tu jeszcze jest jakaś klateczka.
I po czarnym dam, a po żółtej by może nie też. No dobra. Ale jest. I to samiec pewny, tak? Nie, nie, zgadnij się no.
Co to ten biały jest, proszę pana?
Czysto Tak.
Czystooki? Jak to kosztuje?
Stówkę para.
Cała para jest, tak?
Tak, no. Samiec maściuszy też.
Stówkę para. Kiedyś koledze takiego wysyłałem właśnie białego. Rzadkość to, nie? Rzadkość. Dobra, panowie. A tam jeszcze mamy. O, tam pod tym stoją, pod wiatrem. Tu mamy koguty. Po ile te? Sztuka? Zielone nóżki? Sztuka? sześćdziesiąt sztuka. Ja nie mogę. Ale ładny, nie?
Słucham ja pana.
Kinki.
To nie przywozi?
Kur!
A, kur.
Coś popam, panie, panie Zbyszku.
A mówię, że...
A kurwa, znalazła się.
Eee, stara moja znalazła.
Dobra, panowie, cześć. Takie tutaj karmiczki ładne. Jaka cena tego dużego?
Yy, ten sto pięćdziesiąt, ale też takie ładne mamy po stówce.
Tak?
No. To z, z takim syfem.
Bardzo ładny. Hmm. Dobra. sto pięćdziesiąt. A ten malutki taki? Na pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. Tu z kijem.
Tu już z nogą. A taki prosty z nogą ile?
sto trzydzieści kotwa taka przychodzi, ale też jeszcze ładne są z takiego tego, teraz te.
Hmm. Dobra. Panowie, ludzi dojeżdża. Troszkę gołębi już, nie? Ale ludzi dojeżdża. Siódma chyba jest dwadzieścia. Siódma trzydzieści ma. Tak wygląda targowisko. Oto.
Gdzie ten Bolek? W czerwonej kurtce. O jest, w czerwonej czapce. Bolesław tam. Tu gdzieś bajeruje. Tej w czapce czerwonej Bolek. Dobra, pozdrawiamy. Tak to wyglądało na targowisku miejskim w Elblągu. Czekam jeszcze trochę, bo zaraz karmiczki przyniesie. Wynosi, wynosi, ale ten pan pomału wynosi.
Tak.
Taki? Ile? Taki?
On sto trzydzieści złotych. I do tego kotwa taka na gotowo.
Hmm. Bardzo ładny, nie? Później pomyślę.
No mówię.
No. Prosty, taki fajny, przyjemny. Ładniejszy od tego koloru.
No.
No.
No mówię, ładnie.
Dobra, dziękować. Co rynek jesteście tutaj?
Yy, dopiero teraz od, od wiosny <laughs> pierwszy raz.
Czy... A. A tu jest sto złotych, trzydzieści, trzydzieści złotych.
A tak.
Mhm. Aha, taki sto trzydzieści. I u góry jest jeszcze ten, tak?
Tak.
Na jajka. A podłoga sto trzydzieści. I jeszcze jest taki metalowy szpikulec. Tu na targowisko, jakby ktoś szukał.
No, taki ten, no.
Od razu portfel z kasą też dacie, nie?
<laughs> No.
Dobra, pozdrawiamy. Do zobaczenia na kolejnych filmach. Idziemy do Boleczka. On tak, patrzcie, sprzedaje Bolek gołębie, nie? Bolek tak jest zawsze. Bolek tam, a ptaki tam. I mówi, słaby rynek, panowie. Słaby rynek. Tu Bolka ptaszki.
Sztywna zaraz się robi.
Ale jednego sprzedał. Słaby rynek, mówi. Ale jego nie ma.
Czy koniczyna, czy lucerna, czy tam heradera.
Dobra, pozdrawiamy. Do zobaczenia. Gołębi już nie dojdzie. Nie ma w czym wybierać, nie ma co wybierać. Ojejku, pozdro.